Podczas Expo w Osace Polska zaprezentuje się nie tylko jako wiarygodny partner gospodarczy, lecz także jako kraj pełen kreatywności i bogatej kultury. Nasz program opowiada o wielu przejawach polskiego genu kreatywności, wyjątkowej tradycji oraz dorobku współczesnych twórców.
Chcemy zaprosić zwiedzających do dyskusji, do rozmowy o polskiej kulturze. Chcemy ich zaintrygować i zaciekawić w sposób, który sprawi, że będą chcieli tę przygodę z Polską kontynuować i Polskę odwiedzić.
My, czerpiąc z muzyki Chopina, z filmów Kieślowskiego, z naszych fantastycznych noblistów, czyli na przykład Miłosza czy Tokarczuk, budujemy coś, co jest jakąś taką naszą drogą w przyszłość.
Program jest niezwykle różnorodny, porusza bardzo różne wątki i obszary polskiej kultury, zarówno w zakresie muzyki, tańca i sztuki. Zaprezentujemy festiwal Unsand, zaprezentujemy muzykę jazzową, zaprezentujemy kilka koncertów orkiestr symfonicznych. Naturalnym jest, że rozpoznawalny najbardziej przez Japończyków Polak, zatem Fryderyk Chopin jest przewodnikiem po pawilonie polskim. Chopina będziemy mieli w pawilonie polskim mnóstwo w ramach koncertów i różnego rodzaju przedsięwzięć.
Serce pawilonu Polski, Performance Hall, to centralne miejsce naszego programu kulturalnego. Przez 6 miesięcy Expo 3 razy dziennie będą odbywać się tam recitale muzyki Fryderyka Chopina. Obecność Polski będzie widoczna także na wielu scenach na terenie Expo w ramach ponad 100 wydarzeń towarzyszących. Wystąpi m.in. Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Narodowej, Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, Chór Politechniki Morskiej, Rebel Babel Ensemble, Leszek Możdżer i Natalia Kukulska.
Wiemy również, że ogromną popularnością w Japonii cieszy się muzyka jazzowa, że kwestia sztuki młodej Polski jest dla Japończyków rozpoznawalna i niezwykle hołubiona. Wiemy również, że muzyka elektroniczna, ale mnóstwo, mnóstwo różnych obszarów z Polski i osiągnięć polskiej kultury ma szansę trafić do gustów Japończyków.
Podczas pierwszej japońskiej edycji festiwalu Unsound zabrzmi eksperymentalna muzyka elektroniczna, a w trakcie Tygodnia Kultury Polskiej kluby Osaki wypełni brzmienie polskiego jazzu. Nasz program kulturalny jest częścią polskich dni i tygodni tematycznych odbywających się na Expo przez 6 miesięcy. Program powstaje we współpracy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz wiodącymi krajowymi instytucjami kultury.
Dla budowania wizerunku Polski na arenie międzynarodowej ważne jest to, żebyśmy przede wszystkim byli. Żebyśmy byli za granicą, żebyśmy pokazywali, jak fantastyczną mamy polską kulturę i sztukę i żebyśmy pokazywali energię tej polskiej kultury.
Wydarzeniem specjalnym podczas Expo będzie koncert Symbiosis, organizowany z okazji Dnia Prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej.
Nad kompozycją pracuje Łukasz Luk-Rostkowski, który do współpracy zaprosił kompozytorów z różnych krajów.
30 czerwca na Matsuri Arena, na Wielkiej Arenie zagramy premierowy koncert Symfonię, która opisuje zmagania europejskich narodów w wypracowaniu harmonii dialogu. Będzie to metaforyczna opowieść o historii Europy poprzez muzykę symfoniczną i elektroniczną. 12 nowych kompozycji nawiązujących do epok historii Europy powiązanych z kompozytorami, producentami elektronicznej muzyki symfonicznej.
W polskim programie kulturalnym nie zabraknie także innych dziedzin sztuki i współpracy polsko-japońskiej. Dzień Literatury Polskiej przybliży przekłady polskich dzieł na język japoński i sylwetki najwybitniejszych tłumaczy. Równolegle z jubileuszowym 50. Festiwalem Filmowym w Gdyni na Expo w Osace odbędą się Dni Filmu Polskiego, łączące projekcje filmowe i spotkania przedstawicieli polskiej i japońskiej branży filmowej. Na Expo zaprezentowana zostanie też kolekcja strojów Natalii Ślizowskiej, inspirowanych Marią Skłodowską-Curie. A z okazji uczestnictwa Polski w Expo japoński artysta Baki Baki ozdobił jedną ze ścian w Białymstoku specjalnym muralem.
Nie mogę się już doczekać, szczerze powiedziawszy, tego, jak spotkamy się wszyscy tam na scenie, polscy, europejscy i japońscy muzycy.
Do zobaczenia na Expo 2025 Osaka, Kansai.